Gadka się klei.
Dobra, i ja teraz kurwa przez siebie jestem martwy. Oni mnie zakoblowali, będą czekać.
Ale gwizd ciebie?
No.
Nie, oni już nie czekają.
Są, no przecież zalogowałem się i są.
Bez kitu na dole jest.
Tak? A bez kitu zamurowali tam kratkę. Ja mam
Ej, gwizdu, bo tam jest wszystko z kobla, wiesz?
No wiem.
No i musisz poczekać chwilę.
Serwerowa.
Noka.
Poczekaj.
Zabiłem, wchodzę tam, gwizd.
Dawaj, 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 dawaj.
Chodź, chodź.
Dajcie PP, ja tam przyjdę. Pomóc wam.
Zamurowali nas, ale jak masz per, to wyjdziemy.
Radzę pedał daję.
Tylko że jestem sam.
Jaka to gildia była?
Nikt od nas.
No MLSK, no NFOSO.
Ty w sumie się poddajesz?
Dobra, No nie no, ja naszemu pomagam.
Tam się nie da wejść do ciebie jakoś?
Ale nasz...
No możecie się wcykać teoretycznie, ale...
No to kurde, każdy by musiał.
Tylko teoretycznie.
No ja sam nie będę jak wy się wcykacie też wejdę.
Jak będziecie trzymać ich, żeby nie strzelali do mnie z łuku, no to ja się dobiorę i...
Ale tam jeden jest zamurowany, tam jeden będzie
Nie jest zamurowane, nie jest zamurowane. Tu wycykasz.
Dobrałem się, dobrałem się.
Ja wcykam do tego w kratce,
Polecieli
do fosy, chłopy.
Fosy polecieli, fosy polecieli.
Jak zabijecie, to mnie odmurujcie na wyżej.
Gdzie wy jesteście? Dajcie PP.
Na MLS masz
Jak jest na dole już, bo mnie z łuku strzelają.
Ej, strzelać do niego z łuku tego typa.
No
Ale jak ja
Dobra, gdzie, pokażcie mi, gdzie mogę...
No.
Ej, dobra, widzę miejsce, gdzie mogę wycykać.
Na sołd wycykasz.
Wycykałem chyba!
Tak, chyba tak.
Jest, wycykałem! Ja nie mogę, gwizd uratowałem! O kurde!
Ale on brat stał się Casti.
A no wycykałeś? Wycykałeś czy nie?
Casti.